Hej, ja jestem Andrzej, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagram w gierkę Far Cry pięć. Oczywiście, tu jest początek. E, chciałem sobie po pograć w Far Cry pięć, dawno nie grałem. Wow, bardzo dawno. No chciałem sobie pokazać wam trochę, jak to wszystko wygląda z mojej perspektywy, jak gram, więc... No, więc fajnie. Ładnie, pięknie, no tak to wszystko wygląda, git. Mhm. No tu wyzwolić
They don't look dangerous.
wyspę Dutcha, z tego co wiem, tutaj początek.
Think this is a waste of time myself.
Ale nie, nie widzi mnie, o dziwo. Sru, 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 sru. Kurde. <laughs> Mało nie dadłem, co to było.
I was a dead man.
Dobra, uwolniłem cię.
Thanks.
Murzyn, daj mi czekoladkę, nagrodę. Halo. Halo. O, mogę go zatrudnić. Zatrudnij.
You made the right call.
Uuu. Eee, Okej. Chwilunia. Ruch oporu. Tary, dary. Pobite talerze, pobite gary. O, jest. Pięć zabójstw. Dobra.
Hey, Deputy.
Dave Jones.
Now that you're partnered up, the two of you should head to the Forest Research Station.
Of course.
Cult's been crawling all over that place, using it as a depot for their goddamn bliss. Clear them all out. Send
Naciśnij G, żeby rozkazać spluwie do wynajęcia przemieszczania się w wskazane miejsce, zaatakowanie wroga, spluwa do wynajęcia spróbuj postać w ukryciu.
the message. We're not fucking around anymore.
No dobra. Po cichutku ich załatwić? Czy głośno niczym słoń trąbalski?
Moving.
O nie, wykryli nas! Nie wierzę, kurde. Ła, z pięści chcecie? Z piąchy?
Got a rush.
Co, co? <laughs> Czekaj, co się stało właśnie? Czy wszystko wybuchło i wszyscy zginęli? Nie no, serio?
Good job clearing out the research station. Peggies won't be back after the ass whooping you just laid on them.
Jesus.
While you're there, check around and see if any folks are left alive.
O nie, narkotyki z Afryki mnie atakują. Trzeba to chyba wysadzić, czy nie? Dobra, nie wiem, o co chodzi.
Grand.
O, ratuję cię, gościu. Uratowany jesteś.
Don't worry, help's on the way.
Ja też się wspomogę, ja to, ja to sam nie będę ich cisnął. Nie, nie będzie tak kolorowo. Nie, za żadne skarby, nie. No, dawaj.
Reinforcements coming from the road! Keep your eyes out for me.
Nie jest tak łatwo. Naprawdę. To nie jest tak łatwo jak w szóstce. Tutaj, tu ja nie mogę. Tu jest dopiero wyzwanie.
Dobra, załatwieni wszyscy. Ło matko, ale to było ciężkie. Jess Black.
You got real hard, kid. I can't believe those fuckers were keeping folks prisoners there, waiting for their indoctrination.
Need your help.
Thanks for springing Jess. That niece of mine is as tough as nails, but she's got a knack for trouble. Check in on her for me, would you?
Thanks for busting me out. I'm hunting someone who calls himself the Cook. Guy's pure fucking evil and he needs to be put down. Follow me, this way.
Follow me. Dobra, follow. Tu, tu, tu. Follow me.
See that? That's his calling card. Innocent people burned alive.
No niestety, ja nic z tym nie poradzę, co tu się dzieje w tej grze.
Goddamn cult grabbing everything. Got one!
Dobra, załatwiłem ich. Tylu, ile ich się, tylu, ile się dało załatwić.
Damn it, he's burning them!
The weak are impure and unworthy! Their souls are plagued by filth!
Killed one.
No, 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 dawaj. Gdzie on się schował?
Getting a better angle.
Kurde, ile dostał heada tyle razy? A jeszcze żyje.
Better death than that piece of shit deserved.
Ło matko. No nie, no serio? <laughs> Dziękuję! Wow. Dzięki za uratowanie tyłka. Nie ma. No niestety nie dało się ich uratować.
That's it, I guess. Dutch was right. The cook's dead and I don't feel anything. All I ever wanted was to find this guy. And now, I don't know. I don't know what I'm supposed to do about it. Dutch has been right about a lot of shit lately. Cope. Eli. Maybe he's right about you too. You, uh, need someone to watch your back? Call me.
No, no. No przykra sprawa, no niestety nic się nie dało zrobić, nie, nie dało się go ocalić. Będę mógł ją wynająć, super. Jess Black.
Hey, deputy. That niece of mine. She don't make friends easy, but if you want things done quickly and quietly, she's your girl. Keep her safe for me, okay? She's been through a lot.
Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. I do usłyszenia i trzymajcie się. Na razie, hej!